Dzień dobry Państwu, Dariusz Wieczorek, zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu. A dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Dawid Cycoń. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana.
Pan Dawid Cycoń jest współzałożycielem, największym akcjonariuszem firmy ML System, firmy, która oferuje nowatorskie rozwiązania fotowoltaiczne zintegrowane z budownictwem. Panie prezesie, za miesiąc tak naprawdę minie rok, od kiedy jesteście obecni na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. Rok temu pozyskaliście z emisji akcji około 34 miliony złotych. Jak trwa wydawanie tych pieniędzy? Na jakim etapie są wasze projekty inwestycyjne? Niedawno był komunikat, że uruchomiliście pilotażową produkcję takiego ultracienkiego szkła.
Mała poprawka. Jestem akcjonariuszem nie największym, mamy równo z żoną.
Okej. To razem wspólnie jesteście największymi akcjonariuszami, kontrolującymi spółkę.
Tak jest. Tak jest. Wydatkowanie idzie zgodnie z planem. Inwestycje biegną, bo biorąc pod uwagę nasze harmonogramy, no to tak to trzeba nazwać, że one biegną szybko, ale też zgodnie z harmonogramem. Rzeczywiście wdrażamy pierwszy z naszych wielkich projektów inwestycyjnych, to jest Ultra PV, ultralekkie moduły fotowoltaiczne w oparciu o ultralekkie szkło, oczywiście z ukierunkowaniem na Building Integrated Photovoltaic, czyli fotowoltaikę zintegrowaną z budownictwem. Już w lipcu produkt będzie powszechnie dostępny. W tej chwili ostatnie parametryzacje linii produkcyjnych się odbywają. No i pilotażowa produkcja rzeczywiście na lamel przeznaczonych na Uniwersytet Jagielloński w Krakowie.
Czym różnią się te wasze ultracienkie szkła od takiego klasycznego szkła budowlanego, tak, wykorzystywanego do elewacji?
Jeżeli mówimy o tradycyjnym szkle budowlanym, no to przede wszystkim nasze rozwiązania dają prąd. Generują darmową energię elektryczną ze słońca przy zapewnieniu tych samych cech, funkcji i parametrów, które daje tradycyjne szkło budowlane, czyli izolacyjność termiczna, izolacyjność energetyczna, szczelność na wodę opadową, no i co ważne, zapewnienie dostępu do światła.
Mhm. Wspomniał Pan, że na taką przemysłową skalę produkcja tego ultracienkiego szkła ruszy w połowie roku. Jak duże moce będziecie mieć produkcyjne? Ile będziecie mogli rocznie wyprodukować tego szkła?
To będzie kilka tysięcy metrów kwadratowych miesięcznie. Jeżeli rynek przyjmie produkt, zniwelujemy wąskie gardła produkcyjne i będziemy w stanie te moce zwiększać dwu-trzykrotnie.
Mhm. Waszym drugim takim projektem strategicznym jest projekt Quantum Glass, na który też pozyskaliście pieniądze z oferty. Na jakim etapie jest realizacja tej inwestycji? Trwa budowa zakładu i proszę, mamy tutaj mały eksponat, jakby rozumiem, że to jest właśnie szyba związana z tym projektem Quantum Glass. Jakby pan prezes mógł wyjaśnić, Na czym jej walory, zalety polegają?
Dziękuję za to pytanie. Rzeczywiście wziąłem sobie eksponat po to, aby wytłumaczyć działanie tego typu szyby. Widać, że ona jest zupełnie przeźroczysta. Pokażę do kamery. W momencie, kiedy zmieniam jej położenie, widać, jak ona generuje w tym momencie, nawet do sztucznego oświetlenia, generuje prąd, generuje napięcie. Tu mamy woltomierz włączony, widać, cyferki się zmieniają. Jest to produkt, który ma szansę, ja jestem pewien, że zrewolucjonizuje światowe budownictwo, światową produkcję szkła. Rynek szkła budowlanego w Polsce rok do roku rośnie dynamicznie. Dzisiaj to jest około 24 miliardy złotych, ale dla porównania rynek przetwórstwa szkła budowlanego w Stanach Zjednoczonych to już 114 miliardów dolarów. To widać, jak to są ogromne rynki. Jeżeli my wypełnimy tylko 1, 2, daj Boże 3% z tego rynku, to tak naprawdę to będą ogromne wartości.
Mhm. Czy tutaj, jeżeli chodzi o to szkło, które ma te kropki kwantowe, to też na razie macie prototypy tych szkieł, tak? Kiedy ruszy produkcja, panie prezesie, na taką skalę przemysłową? Kiedy ten zakład zostanie oddany do użytku?
Zakład produkcyjny planowo zostanie oddany do użytku w listopadzie tego roku. Natomiast wyposażanie tego zakładu, parametryzacja urządzeń produkcyjnych potrwa jeszcze rok. Czyli pod koniec roku 2020 planujemy, że produkt będzie dostępny.
Mhm. Ile łącznie pochłonie ta inwestycja? To będzie największy taki dotychczasowy projekt inwestycyjny w waszej firmie?
Tak, w naszej firmie to jest największy projekt inwestycyjny. Planujemy wydać niecałe 45 milionów złotych. Gro oczywiście wydawane jest na bieżąco. Ponad 10 milionów to budynek, w okolicach 2 milionów kosztowała działka. Reszta to są urządzenia produkcyjne.
Mhm. Panie prezesie, ktoś, kto decyduje się na wasze rozwiązania, na wasze produkty generujące prąd, na starcie musi z pewnością zapłacić więcej w stosunku do normalnych, powiedzmy, produktów budowlanych, do normalnych szyb. Czy da się to jakoś wyliczyć, po jakim okresie, biorąc pod uwagę obecne ceny prądu, zwrócą mu się te nakłady poczynione na początku?
Różnica w kosztach w momencie naszego debiutu giełdowego, czyli w okolicach rok temu, byłaby wyliczana na czas zwrotu w okolicach 9 do 11 lat, w zależności od produktu. To są oczywiście wartości bardzo uśrednione. W tej chwili poprzez zmianę kosztów energii elektrycznej ten czas się skrócił do 6 do 8 lat.
Mhm. Czyli tak naprawdę ten wzrost cen prądu Powoduje, że ten popyt na wasze produkty będzie rósł, tak?
Tak, panie redaktorze, paradoksalnie działa na naszą korzyść.
Mhm.
Wzrosty ceny energii działają na naszą korzyść.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, gdzie upatrujecie takiego największego źródła popytu? Czy to są właśnie takie budynki użyteczności publicznej, czy również gospodarstwa domowe, tak? Przy takim tradycyjnym budowie domków jednorodzinnych mogą też wykorzystywać wasze rozwiązania?
Jesteśmy na początku cyklu życia produktu i naszymi odbiorcami bezpośrednimi to będą raczej duże przeszklenia, natomiast też rozmawiamy z dużymi producentami stolarki.
Mhm.
My nie będziemy dostarczać, nie jesteśmy producentem stolarki, czyli nie będziemy dostarczać okien do przeciętnego Kowalskiego, natomiast możemy dostarczyć szyby do dużego producenta okien. Takie rozmowy są prowadzone i mam nadzieję, że w którymś momencie nasze rozwiązania trafią pod strzechy.
Mhm.
Chciałbym tu jeszcze powiedzieć, że nasze szyby to nie tylko budownictwo. To również branża przemysłowa, to również branża mobility. Wszędzie, gdzie stosujemy dużo szkła, możemy to szkło, przemysł samochodowy, przemysł pociągowy, oczywiście przemysł specjalny, wojskowy, wszędzie, gdzie mamy do czynienia ze szkłem, w przypadku zastosowania naszych produktów możemy mieć do czynienia z darmową energią.
Czyli przemysł samochodowy również, tak? Mhm. A udaje wam się przekonywać tych potencjalnych odbiorców do tego, żeby właśnie coraz więcej zwiększali zakupy?
Tak, rok do roku coraz więcej sprzedajemy, coraz więcej naszego produktu jest sprzedawane jako półprodukt do dalszego przetworzenia, czy to do dostawców szkła zespolonego, czy to do dostawców już fizycznie stolarki, a pracujemy nad tym, żeby zdywersyfikować tą sprzedaż również o przemysł mobility.
Mhm. Mhm. W ubiegłym roku, jak przeglądałem raport roczny, zauważyłem, że wasz eksport wzrósł dynamicznie o 250%. Ciągle wynosi niecałe 2 miliony złotych, ale ta dynamika jest naprawdę imponująca. Na które rynki stawiacie? Na których rynkach chcielibyście zwiększyć swoją obecność i sprzedaż? Czy głównie tam, gdzie jest dosyć duże nasłonecznienie?
Paradoksalnie duże zapotrzebowanie widzimy w krajach skandynawskich, ale to wynika oczywiście z natury Skandynawów.
Mhm.
Oni lubią być ekologiczni. Oczywiście naturalnym jest, że kraje Europy Południowej, kraje Zatoki Perskiej, tam już sprzedajemy swoje produkty, ale ciekawym rynkiem jest również Australia. Tam mamy partnera, który odebrał pierwsze zamówienie, wystawiamy się wspólnie na targach i myślę, że będą z tego dobre efekty.
Mhm. W ubiegłym roku wasza sprzedaż wzrosła o około 70 milionów złotych do 123 milionów złotych. Panie prezesie, jaki może być ten rok, jeżeli chodzi o poziom sprzedaży, o wyniki? W ubiegłym roku zysk był nieznacznie niższy niż przed rokiem, wyniósł ponad 5 milionów złotych.
Moment przeskalowania firmy to taki trudny moment. Ja pamiętam lata 2013-2014, kiedy też przeskalowywaliśmy wartość biznesu z 30 milionów sprzedaży do ponad 50. W 2014 średnia marża wyniosła 9%, po to, żeby przy podobnej sprzedaży w 2015 osiągnąć ponad 30%. Zawsze ten pierwszy rok to jest poniesienie kosztów, to jest pewien bezwład czasowy w aspekcie poukładania, nasmarowania trybów firmy i teraz jesteśmy w tym momencie. To znaczy teraz skupiamy się na generowaniu marży, na poukładaniu w tych wartościach sprzedażowych naszego biznesu.
Mhm. Czyli takiego istotnego skoku przychodów można się spodziewać dopiero po zakończeniu tych trwających inwestycji, tak? Czy to będzie 2020-2021 rok?
Tak przewidujemy, to znaczy produkt Quantum Glass ma tak ogromny potencjał, że to przeskalowanie może być dużo, dużo większe niż takie, które mieliśmy do tej pory.
Mhm. Mhm. Panie prezesie, a czy ktoś na świecie depcze wam po piętach, jeśli chodzi o produkt Quantum Glass? Czy ta konkurencja jest tuż za wami, czy jednak ten dystans jest dosyć duży?
Jest wiele znakomitych ośrodków badawczych, czy w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Europie, które prowadzą pracę nad produktem, nad prototypami, natomiast żaden z nich nie osiągnął jeszcze poziomu wdrażania do produkcji, przeskalowania z laboratorium do produkcji w skali rzeczywistej.
Mhm. Czyli jesteście pierwsi, jeśli chodzi o te kropki kwantowe, tak?
Jesteśmy pionierami, mamy nadzieję, że będziemy pierwsi i świat nas tu nie wyprzedzi.
Mhm. Mhm. A jak dużo, panie prezesie, nie wiem, czy można oszacować, powiedzmy, nie wiem, z metra kwadratowego, jak dużo prądu mogą produkować takie szyby? To ja wiem, że to zależy od warunków atmosferycznych, tak, ale czy...
To będą wartości, które podamy w komunikatach, także nie chciałbym w tej chwili zdradzać cel.
Mhm. Ale to są znaczące oszczędności, tak? Biorąc pod uwagę...
To są wartości bardzo duże.
Mhm.
To są wartości porównywalne w tej chwili z wartościami tradycyjnych rozwiązań fotowoltaicznych, przy czym tu nie widzimy krzemu.
Mhm.
To jest szyba, która daje prąd.
Mhm. Mhm. Panie prezesie, wchodząc na giełdę, zarząd przedstawił politykę dywidendową i z tej polityki dywidendowej wynika, że za 2018 rok tej dywidendy nie będzie. W kolejnych okresach będą te dywidendy. Proszę przypomnieć, nic się nie zmieniło w tej polityce dywidendowej?
W prospekcie emisyjnym, panie redaktorze, deklarowaliśmy wypłatę dywidendy również za 2018 rok. Przewidywaliśmy okolice 20-25%
Mhm.
zysku i na dzień dzisiejszy te deklaracje podtrzymujemy.
Mhm.
Większe ilości, większe wartości dywidendy przewidujemy po okresie intensywnych Po okresie intensywnych inwestycji w firmie, czyli po roku 2020. Tam też deklarowaliśmy w prospekcie emisyjnym wartości w okolicach 50%.
Panie prezesie, a na jak długi okres macie zapewnione finansowanie? Niedawno też był komunikat o zaciągnięciu kredytu w BGK. Czy to zabezpieczyliście finansowanie na najbliższy rok, 2 lata, czy planujecie w przyszłości sięgać jeszcze na rynek kapitałowy, na przykład wychodzić z emisją obligacji czy z emisją akcji?
W najbliższym czasie nie przewidujemy. Plan finansowy zakłada inwestycje do roku 2020, co będzie później zobaczymy. Może oczywiście się okazać, że zapotrzebowanie na nasz produkt będzie tak duże, że trzeba będzie szybko zwiększać moce produkcyjne, ale to jest perspektywa po roku 2020. W tej chwili finansowanie bieżące jest zapewnione, płynność jest zapewniona i nie przewidujemy dodatkowych emisji.
A macie na tyle zabezpieczony grunt, czy tam, gdzie teraz buduje się zakład Quantum Glass, w miarę płynnie możecie dobudować kolejne, tak? Powiększać te hale produkcyjne?
Powierzchnia nowego zakładu przewiduje 3600 m2, natomiast potencjał działki, którą posiadamy, to jest 10 tysięcy m2, także bardzo szybko jesteśmy w stanie powiększyć zakład produkcyjny no prawie trzykrotnie.
Jest pan, tak jak pan wspomniał, z żoną największym akcjonariuszem firmy. Podczas debiutu w czerwcu ubiegłego roku akcje były wycenione na około 27 zł. Potem był taki okres wzrostu do prawie 34. No potem niestety, tak jak wiele innych firm, ML System został przeceniony. Teraz te akcje kosztują około 23 zł, czyli 15% niżej niż podczas debiutu. Jak pan ocenia tę wycenę? Czy ona oddaje potencjał i perspektywy spółki?
Rynek akcji przez ostatni rok jest bardzo wymagający, szczególnie dla małych i średnich przedsiębiorstw. Widzimy, że płynność jest bardzo mała, natomiast no, my się skupiamy na swoim biznesie, na bieżących wynikach, na planie inwestycyjnym i mam nadzieję, że z biegiem czasu rynek to doceni. Dom maklerski Vestor wycenia nasze akcje na poziomie 35 zł, także wierzę w to, że za chwilę wartość tych akcji będzie inna.
Na koniec jeszcze ostatnie pytanie. Jako jeden z nielicznych prezesów spółek giełdowych wszedł pan do Rady do Spraw Przedsiębiorczości powołanej niedawno przez prezydenta Andrzeja Dudę. Jakie są cele założenia tej rady, panie prezesie?
W skład rady wchodzi świat nauki, wchodzą ludzie biznesu z dużych przedsiębiorstw, ale wchodzą też prezesi spółek giełdowych, jestem jednym z nich. Celem rady jest stworzenie dobrych warunków do rozwoju przemysłu, do rozwoju biznesu zarówno polskich przedsiębiorstw, jak i tych dużych międzynarodowych.
I tak też zakładamy. Jesteśmy ciałem doradczym dla prezydenta w zakresie tworzenia warunków do rozwoju przedsiębiorstw.
Mhm. Kiedy będzie pierwsze spotkanie Rady? Czy już było?
Pierwsze spotkanie Rady odbyło się już w piątek. W momencie nominacji Rada już zaczęła konstruktywnie pracować. Mam nadzieję, że efekty przyjdą szybko.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem był pan Dawid Cycoń, współzałożyciel i jeden z największych akcjonariuszy spółki ML System. Państwa zapraszam jutro punktualnie o godzinie 12 na kolejny program Prosto z Parkietu. Zachęcam do śledzenia naszego programu na kanale YouTube i do subskrypcji.